A dzisiaj już nie jest tak zimno, no nie?
Nie.
Czy jest? Jest troszeczkę?
Nie.
Tak wygląda ósma godzina. Witam cię, cześć w tym nowym, pięknym dniu. Dzisiaj jest ładnie. Zdecydowałem się, że pójdę na pieszo sobie. Zwłaszcza, że jak zobaczyłem, ile jest samochodów, jakie są korki. A zawsze o tej godzinie są korki, plus jeszcze lód, lód na ulicy, to mówię, nie, no przecież wolę trzynaście minut iść na pieszo, niż trzynaście minut łącznie z odśnieżaniem samochodu, z wyjechaniem, dojechaniem do pracy i po co? Także idę na pieszo sobie spokojnie po nocy. Wstałem dzisiaj koło czwartej, chyba w pół do czwartej i przeglądałem internet i zaoszczędziłem przez to jakieś sto pięćdziesiąt złotych. Dochodzę do pracy i również tutaj korek przed przejazdem. A dokładnie sto sześćdziesiąt złotych. Tutaj są moje zakupy. Kupiłem y, kontroler, który teraz już kosztuje dwieście czterdzieści, a zapłaciłem za niego dwieście dwadzieścia. Grę Watch Dogs. Za, zamiast dwieście czterdzieści to zapłaciłem ile? sto siedemdziesiąt, tak? Tutaj mamy cenę sto siedemdziesiąt. I grę Drive Club Virtual Reality za osiemdziesiąt złotych z zamiast stu pięćdziesięciu. Tylko w nocy. Była taka promocja do dziewiątej godziny i akurat trafiło mi się, także opłacało się siedzieć w nocy. Wstać wcześniej w zasadzie. Ostatnio jak przedstawiałem swój plan inwestycyjny w nowy kanał i konsole i pecety, to przedstawiłem V R Virtual Reality PlayStation jako styczeń. Natomiast po cichu myślałem, że to będzie jeszcze grudzień, tak liczyłem. I generalnie jak kupowałem tą konsolę, tą czwórkę Pro, to również rozglądałem się za V R-em. V R, tak, za V R i miałem w planach, żeby od razu też wziąć. Natomiast nigdzie nie można kupić. Nigdzie nie można kupić, zacząłem czytać, to okazuje się, że nie będzie prawdopodobnie dostaw jeszcze do świąt w tym roku. Że nie będzie. Tak się cieszy chyba popularnością na całym świecie, że po prostu nie będzie. Więc kask i, i gry chyba będą dopiero w przyszłym roku, jeżeli chodzi właśnie o ten wirtualną rzeczywistość. A szkoda, bo chciałem jeszcze przed świętami. Ale ty jesz te marchewki?
Tyle. Pani Tyle. Tu jest jedna szafa.
To jest tyle karmy?
Tak. Tak. Muszę ją wziąć. Ale tu podobno jest jeszcze więcej tego.
I to możemy wziąć yy, w sobotę, tak?
Tam do schroniska. Tak, no, znaczy w piątek.
A, piątek.
Tak.
Tak, ale zapomniałem, że jadę do strefy, do radia w sprawie schroniska, zbierania jedzenia.
No nie mogłem. No kurczę. No to ja chcę zostać. A mogę jechać do Marcela?
Nie, nie, możesz jechać ze mną. Dzieciaki ze szkoły podstawowej numer dwanaście, zaangażowane, aż jestem zszokowany, jak mocno Marcelowi zimno. Wchodź tutaj. A teraz idziemy. A jest Tomek. Zimno tobie coś też? Zimno jest?
No, zimno, zimno, zimno.
Zimno? Wchodzimy. Idziemy do strefy, a jeszcze Szymon, tak? Będzie czy nie? Będzie Szymon?
Jest Szymon, chyba na murze już.
A już jest, tak? Dobra, to idziemy.
Poczekaj, ja właśnie muszę do niego zadzwonić jeszcze. Dobra, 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 na razie.
Mniejsze, nie? Wydrukowałem, żebyś
No raczej.
Ty, żebyś był cicho.
wiedział, jak to wygląda.
Kilka
Hmm.
w Piotrkowie, dobra.
Do dwunastej już byśmy mieli mniej więcej um, wiedzieć, bo już będziemy mniej więcej już mieć trochę chyba tych rzeczy.
Tak.
Ty masz, ty masz samochód dostawczy.
Ja mam.
To jest ze szkoły dwunastki do odebrania dużo, do osobówki ja nie włożę. Tyle, jest, ty, tyle już jest jedzenia.
No to super. No to pięknie.
Rozmawialiśmy o naszej akcji, żeby ją wpisać w tą ogólną akcję, którą oni organizują co roku, Wigilia dla Zwierząt. Teraz będzie Wigilia dla Zwierząt dwa tysiące szesnaście. Także poniekąd wpisujemy się w taką szerszą kampanię. Byliśmy tam, oglądaliśmy obiekt, trochę tak przyglądaliśmy się zwierzętom, psom.
No i wywiad zakończony. Byliśmy, byłem z Miłoszem. Nie, nie z Miłoszem, z Marcelem byłem. Bo Miłosz został w samochodzie, obrażony. No to ja mówię, dobra, to siedź. On mówi, że nie będzie wychodzić. I zmarzł. A co? Samochód zamknąć? A teraz idziemy do baru. Kiedyś tutaj często przyjeżdżałem jeść, na przykład tak jak z Kasią zanim gotowałem, to właśnie tutaj przyjeżdżałem i, i jadłem. <laughs> Ozorki między innymi. Zamknąłem, kochanie. Idziemy. Nie umiesz czytać? No. <laughs> Na razie, hej.
Takie pudełeczko się dostaje na karty.
A ty chcesz co kupić?
Album świeżaków.
Album? Że jak wydam za czterdzieści złotych zakupy,
No to dostaniesz jedną paczkę kart świeżaków.
jedna paczka kart świeżaków?
No.
A to maskotek nie ma, tylko teraz są karty?
No. O widzisz, o to są takie paczki.
A, to okej.
Tak to się odbija.
Ile pokaż, ile powinno być?
No gdzieś.
Tyle. Tu. Dotąd.
Dotąd? A to co to jest?
Nie, pisałem sobie na lekcji, mi się nudziło. Nie, bo... No, pisałem sobie. I patrz, to wyłącz na chwilę. Tutaj tak. Chciałem sobie odpakować, ale też...
I to jest... A co to jest? Zbieraj naklejki.
No.
Świąteczne.
No, bo tutaj się zbiera na chleb.
I to jest od kiedy? Od niedawna?
No.
Tak? Niedawno to Biedronka wprowadziła?
No. Dobra,
O, patrz, o, pa, a, a patrz, a może teraz mi się uda.
to mam tu otworzyć?
Nie, nie tutaj. Nie.
A nie, bo a nie.
Słucham?
Mam tu otworzyć, żeby...
Patrz.
W domu otworzymy.
Patrz. No.
Uwaga! Uśmiech do zdjęcia. Start.
Cześć, to ja, Marta. I dzisiaj... Nie, <laughs> jeszcze raz bym powiedziałam Marcel. Mal. Cześć, to ja, Marcel. I dzisiaj będę wam pokażę, jak zdobywam świeżaki. Świeżaki! To jest truska, to jest truskawka Tosia i to jest, to jest gruszka Gosia. Skończyliśmy na świeżakach. Teraz zaczynamy do albumu. Wchodzimy. Albumu. Dostałem takie karty. Takie, o, właśnie takie. Moc świeżaków i moc o taka. Ma piętnaście mocy i już na tyle. Więc lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, oglądajcie Marcel Mazur, co że ja.
Jeszcze. I co, wyrwałeś? Co tu jest?
Nie pokazuj zęba.
A pokaż, nie masz zęba? Ojeja. Czyli teraz ty jesteś e, dangerous, niebezpieczny, tak?
Idę to pokazać mamie.
Nie podjadaj tego tyle. No i jeszcze jest takie słodkie jeszcze do buzi, no ekstra. To będzie pierwsza środa, kiedy Marcel idzie na trening na hali. No i w ogóle środa okaże się dniem takim ciężkim, jeżeli chodzi od strony logistycznej. Mianowicie Marcel ma tutaj na hali trening, na który ja będę miał. Ma na hali trening o osiemnastej trzydzieści do dziewiętnastej. Od osiemnastej trzydzieści do dwudziestej. A ja mam na tej samej hali od dwudziestej do dwudziestej pierwszej trzydzieści. Więc muszę go szybko ubrać i zawieźć. A Miłosz koło nas, cześć. A Miłosz w, szko- w swojej szkole ma od dziewiętnastej do dwudziestej trzydzieści. Nie, gdzie ty chowasz? Nie chowaj, pobrudzisz tylko buty. Tory. Dawaj, dawaj, dawaj.
Czekam na Marcela, teraz będzie szybka akcja. Ja jestem już przygotowany na mecz. Wszystko przygotowane pod spodem też. Ściągam go, raz, dwa, trzy, do domu i powrót. I szybko na swój trening. Tempo, tempo! Ruchy. Cześć, cześć. Dawaj, dawaj. Na dzisiaj to już wszystko, trening zakończony. Nie mam siły. Jestem wykończony. Te trzy cztery kilogramy, gdyby było mniej, to byłoby dużo, dużo lepiej. Marcel dzisiaj nagrał, sam chciał, po prostu mnie cały czas namawiał, bo chciał nagrać te świeżaki, tak, pokazać i nagrał swój odcinek swojego vloga, ale okazuje się, że zaczyna się szał teraz na jakieś tam naklejki, czy na album, tak, z tymi, z, z gangiem świeżaków. Natomiast jako ciekawostkę ja zobaczyłem i to był, to jest mój błąd, ale zobaczyłem Miłosza filmik i on ma tam chyba bodajże Gang Świeżaków, jego vlog ma osiemset tysięcy wyświetleń. Albo nawet chyba więcej, już nie wiem, już nie pamiętam, ale w tych, w tych granicach. Także jest to bardzo dużo. osiemset tysięcy wyświetleń to jest naprawdę bardzo dużo. Także Gang Świeżaków u Miłosza, a u mnie też jest Gang Świeżaków i tam słabiutko. Tam nie wiem, chyba, no nie, nie pamiętam, ale słabiutko generalnie. Dobra, to na wszystko na dzisiaj. Chłopaki dzisiaj nie grali na konsoli, nie było kiedy, nie było czasu. Ja też nie grałem. Zobaczymy, jak będzie jutro. W zasadzie miałem nagrywać to do pytań i odpowiedzi, ale mówię, stwierdzę, że jednak takie dwie minuty <laughs> nagram ogólnie odnośnie... Pojawiło się dużo komentarzy odnośnie PlayStation, PlayStation, tego zakupu, że to Marcel dostał, że prezent za drogi, dużo różnych takich rzeczy. I powiem, powiem tak, ogólnie w tych wypowiedziach, w komentarzach właśnie była taka dyskusja, za dużo spiny. Po co się nakręcać, spinać się, dyskusja, że nie ta konsola, że trzeba było inną kupić, że ta za droga, a po co? Jeżeli na przykład Miłosz kupił GoPro, no to że za droga kamera dla takiego dziecka i tak dalej, i tak dalej. Też była spina, na, nakręcanie się, niepotrzebne w ogóle, nakręcanie się, że po co, że można było kupić taką i taką inną kamerę. E, teraz jest, te, teraz jest to samo z konsolą, tak? Że nie, że można było Xboxa i tak dalej, i tak dalej. Kupiłem konsolę najmocniejszą na rynku. Czy jest mocniejsza? Nie, nie, mów, nie patrz na cenę. Cena mnie nie interesuje. Nie, mnie nie interesuje cena. Rozumiesz to? Mnie nie interesuje cena. Chcę mieć naj, najmocniejszy w tym momencie na rynku, po prostu na, na rynku najmocniejszą konsolę. Albo w ogóle już była spina na temat tego, że dla Marcela kupiłem ten prezent, że za drogi jest i tak dalej, że rozpieszczam. Rozpieszczam? Mikołajki, szóstego grudnia. Marcel wieczorem przychodzi i mówi, a ja nie dostałem żadnego prezentu.
Wszyscy moi koledzy i koleżanki dostali prezenty i się chwalili w klasie, że dostali prezenty, a ja nie dostałem żadnego prezentu. Wiesz, jak mi się głupio zrobiło wtedy? Wiesz, jak mi się zrobiło głupio? Konsolę kupuję do nowego kanału. To nie jest y, mój wymysł, żeby kupić dziecku. Nie, normalnie bym nie kupił tego. Kupuję do nowego kanału. Ale ponieważ Marcel mi wtedy tak, zapamiętałem to doskonale, pamiętam to do tej pory, jak mi powiedział, smutno mu było, bardzo mu było smutno. I powiedział, że, ch- że chciałby coś dostać. A ja wiedziałem, że będę kupować konsolę, którą ja będę <laughs> używać w większości, być może. I Miłosz też. Ale Marcel mi powiedział, że coś by chciał dla siebie. Coś chciałby on dostać, nie wspólnego, tylko on. Więc powiedziałem to Miłoszowi. Miłosz genialnie, genialny. Powiedział, okej, spoko. Bo ja mu powiedziałem, że na przykład P C będzie dla niego, tak? Coś tam w przyszłości. I on to zrozumiał. I ustaliliśmy, że po prostu, że konsola będzie Marcela. W nazwie, że to jest jego, że to jest Marcela. Natomiast korzystać będziemy wszyscy. Dlaczego, e, dlaczego nie do świąt chciałem czekać? Nie, no bo ja chcę, ja <clears throat> chcę jeszcze przed świętami być może ruszyć z tym kanałem. Nie wiem, czy to się uda, czy też nie. Więc nie chciałem czekać. Więc to nie był jakiś tam kaprys, rozpieszczanie i tak dalej. To była konsola jest kupiona pod kątem nowego kanału. Zawsze inwestowałem, jak kupowałem coś, to w coś... Y, coś droższego, bo to z reguły się opłacało. Z reguły w dłuższej mierze się to opłacało. I tak samo jest teraz. Dobra, w każdym razie nie napinać się. Jeśli chodzi o komputer, to ja umiem sam składać komputery. Sam składałem kiedyś komputery i wiem, jaką ja chcę specyfikację. Jeżeli będzie Xbox wyda pod koniec roku również nową konsolę, to ja ją kupię. Nie dlatego, że ja wolę PlayStation. Tylko po prostu, jeżeli będzie kanał nadal, to ja ją kupię, żeby, żebym wiedział. Virtual Reality kupię po to, żeby samemu sprawdzić. Nie interesuje mnie to, że za rok będzie o połowę tańsze. Ja chcę teraz to sprawdzić. Jeżeli ma być kanał, to wszystko ma być najnowsze. Gry mają być najnowsze, yy, jakość ma być najnowsza, dźwięk ma być najnowszy, prowadzący też ma być nowoczesny, chociaż stary. Dobra, ale przegłem. A teraz czas pozdrowień. Pozdrawiam się szybko. Spoko loko, pozdrawiam cię za to, że byłeś pierwszy. James Thomas and Play, pozdrawiam cię za to, że byłeś pierwszy, drugi. Efunia, pozdrawiam cię za to, że byłaś trzecia. Draco, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Odpowiedziałem wcześniej, czy Marcel jest za młody na konsolę? No nie uważam, bo są gry dla pięciolatków, więc on jak ma siedem lat, to nie uważam, żeby był za młody na konsolę. Nie rozpieszczam go. Pytanie jest do ciebie takie, czy w ogóle do wszystkich osób myślących tak jak Draco, jaki masz telefon?
Czy masz taki najtańszy? Bo może okaże się, że jednak masz drogi i wtedy trzeba było się zastanowić, czy nie jest za drogi. Paweł Ho- Holot, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Plecaki ja noszę. <laughs> Tak, wolę ja nieść, żeby się nie przemęczali, jeśli idziemy rano. Kajko jedenaście, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Chciałbym, żeby w tym roku jeszcze wystartowały yy, gry. Wikak, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Również tutaj uważasz, że rozpuszczasz, że rozpuszcza Marcela. Ja tak nie uważam. Wiki Bambino, pozdrawiam cię bardzo yy, serdecznie. Jeżeli chcesz zobaczyć, jak Miłosz zareagował, to wejdź na Marcela vloga właśnie z unboxingu konsoli. Ergo, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. No tutaj też uważasz, tu już dałem odpowiedź odnośnie tego rozpieszczania. Falubaz, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Jeśli ktoś ma pomysł na Marcela, ksy, na Marcela ksywkę, yy, krótką, zwięzłą, to chętnie wysłucham. Mati, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Miłosz nic nie dostał, ale zrozumiał to, dostanie wkrótce. Zresztą to był, to jest inwestycja w kanał, a nie jako, jako taki prezent. Oliwia, yy, no tutaj nie, już wytłumaczyłem, że nie chciałem czekać pod choinkę. Policz, po, pozdrawiam cię, Oliwia. Policz Rak, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Będzie nowy właśnie kanał. Ym, ale nie wiem, czy na przykład Miłosz nie będzie nagrywać coś tam swojego u siebie. Być może tak. Na pewno ja otworzę swój na nowym kanał, żeby oddzielić vlogi od, od gier. Piszczałka, pozdrawiam cię serdecznie. No i co z tego, że ma siedem lat? No i co z tego, że konsole, konsoli nie może mieć siedmiolatek? Zastanówmy się, ile siedmiolatków ma konsolę. Na pewno znajdzie się mnóstwo, nie wiem, dwadzieścia procent dzieciaków będzie miało konsolę w tym wieku. Wydaje mi się, że tak. Cosplay, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Powstanie nowy kanał, to już mówiłem. Draco... A tutaj nie, to już jest to samo. A, to już jest koniec, dobra. Dzięki, to wszystko. Na razie, trzymaj się, cześć. Pamiętaj, bez spiny, bez napinania się, bez y, jakiegoś tam mądrowania się. Aczkolwiek ważne są komentarze, bo, bo po prostu, bo w ten sposób mogę reagować i dużo się też oczywiście uczyć. Ale naprawdę, easy, easy, uśmiech, bez spiny, z uśmiechem na twarzy i z radością. I oglądaj mnie jutro. Trzymaj się, cześć.